Szacowny jubilat Stanisław Jędraś był bohaterem koncertu, który miał uczcić jego dziewięćdziesiąte urodziny. Gala zatytułowana Lubię smak życia została przepięknie przygotowana i zgromadziła wiele osób, które z szacunkiem odnoszą się do dokonań regionalisty i przyjaciela młodzieży.
Na wczorajszej gali Stanisława Jędrasia przedstawiono jako przyjaciela młodzieży, gawędziarza, miłośnika polskiej ziemi i regionalistę, który w swoich książkach nie tylko ocala świat odchodzący w niepamięć.
Pisząc o przeszłości, pracuje przede wszystkim dla przyszłości. Uczy szacunku dla małych ojczyzn. Pokazuje, że jesteśmy spadkobiercami minionych pokoleń, że przed nami tyle się działo. Uświadamia nam w końcu, że i nasze czasy są ważne, że my, wszyscy, tworzymy również historię.
W auli Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej niemal zabrakło miejsc, bo aż tylu przyjaciół, znajomych i miłośników pisarstwa Stanisława Jędrasia zgromadził koncert jubileuszowy. W trakcie przypomniano życiorys regionalisty.
Miał być w dorosłym życiu księdzem, ale na szczęście dla nas los pokierował nim inaczej. Po zdanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku maturze pan Jędraś postanowić, postanowił wstąpić w szeregi nauczycieli. Pracując, uczył się dalej, aż w końcu w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim zdobył dyplom magistra geografii. Od tej pory mógł już bez przeszkód oddawać się swoim pasjom, pracy w szkole, kontaktom z radosnym, nieposkromionym uczniowskim żywiołem oraz poznawaniu i propagowaniu uroków świata.
Przypomniano, że pracując w Państwowym Liceum Pedagogicznym w Lesznie organizował obozy wędrowne, tworzył szkolne koła krajoznawczo-turystyczne i we wszystkich tych działaniach widać było jego pasję poznawania, którą zaszczepiał w młodych ludziach. Zawodowo był także związany z technikum ekonomicznym, był wicedyrektorem placówki. Podkreślano, że zawsze był znakomitym nauczycielem. Wiele czasu poświęcał na przelewanie na papier swoich przemyśleń i spostrzeżeń. Współpracował z kilkoma pismami, wydawał także książki, w których starał się ocalić od zapomnienia ludzi i miejsca z naszego regionu.
Pan Jędraś jest autorem dwóch monografii Zespołu Szkół Ekonomicznych w Lesznie. Spisał historię zespołu Wisieloki. Jest współautorem dziejów parafii Świętego Mikołaja w Lesznie. Przez kilka lat był przewodniczącym zespołu redakcyjnego Zeszytów Osieckich.
Trzon twórczości literackiej pana Jędrasia to jednak bogate monografie okolicznych gmin: Osiecznej, Jutrosina, Bojanowa, Pakosławia czy Lipna. Prace pana Jędrasia to bezcenne źródło realiów życia mieszkańców Wielkopolski.
Słoneczko, ty opamiętaj się, proszę, że już wiedz, tylko o tym wiedz, ja ostrzegam cię. Chyba że chcesz spalić mnie.
Powróćmy jak za dawnych lat w zaczarowany bajek świat. Miłością swoją w piękną baśń me życie zmień. Za siódmym morzem z dala stąd znajdziemy czarodziejski ląd i szczęście da nam każda noc i każdy dzień.
Galę z okazji dziewięćdziesiątych urodzin Stanisława Jędrasia zorganizowali Zespół Szkół Ekonomicznych i Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa.